I tak oto wróciłam do świata żywych. Jakimś cudem. Trochę niby gorszej postaci i ogólnie gorszym wydaniu na ten czas. Ale to tylko takie chwilowe zawieszenie, jeśli chodzi o wszystko. Tak czy siak, zapraszam do filmiku. Wow!
なぜ隠してしまうのですか。恨まれるのは怖いのですか。誰にも会いたくないのですか。そっとですか。
Z tego względu, że w ogóle nie miałam pomysłu. Zawsze jak mam jakąś lekką przerwę, to zawsze mam problem z tym, co mam nagrać dla Was. Więc stwierdziłam, że zrobię klasyczny tag 40, nie, chwila, 50 pytań i na nie odpowiem, będzie śmiesznie, będzie super, będą lajki. Rzecz, bez której nie możesz wyjść z domu. Jest to oczywiście mój telefon, bez którego czuję się jak bez jednej ręki, co jest oczywiste w moim przypadku. Ulubiony sklep z ciuchami jest to oczywiście Pull & Bear, bo to jest sklep, w którym zawsze znajdę coś dla siebie i są to takie moje klimaty i nie ma lepszego sklepu dla mnie. Czy lubisz pływać? Nienawidzę pływać, boję się pływać i nie chcę się nauczyć pływać. Masz jakieś fobie? No największą fobią są te robaki, pająki, komary, jakieś dżdżownice i inne takie ochyctwa, które jak widzę, to mnie aż oczepuje. Nawet jeśli są najmniejszych rozmiarów, to jestem po prostu... Nie chcę przeklinać na tym kanale, to by było chyba nieeleganckie. Pijesz kawę. Piłam kawę, ale to lata świetlne temu, teraz tylko herbaty. Nawet nie wiem czemu, nie to, że chcę być zdrowsza czy coś w tym stylu, tylko po prostu jakoś uznałam, że herbata mi bardziej smakuje niż kawa. Co robiłaś o 24? O 24 ja tej nocy chyba już spałam. No, byłam wyczerpana po całym tygodniu. Przygotowania do matury robią swoje. W odległości 3 metrów od ciebie jest coś różowego? Jest. To by było dziwne, jakby coś nie było różowego. Często piszesz SMS-y, SMS-y właśnie nie. Rzadko kiedy. Chociaż zdarza się, że no, jeden SMS na dzień tam trzeba wysłać, no ale częściej siedzę na Facebooku albo na Line, wysyłam wiadomości, więc SMS-y bardzo rzadko, naprawdę. Czytasz książki? Tak, czytam książki. Jedną książkę codziennie po jednym dziale. Jest to repetytorium języka polskiego do rozszerzonej matury. Polecam bardzo serdecznie, wiele się nauczycie i wiele zapamiętacie. Lektury z gwiazdką są na samym końcu. Bardzo serdecznie polecam gorąco ją.
Ech. Nienawidzę mojego życia. Czy masz duży pokój? Mój pokój widzieliście już w room tour i wiecie doskonale, że mój pokój nie jest obszerny, ani jakoś bogato wyzdobiony, ani jakoś specjalnie oryginalny, ale nie mogę narzekać i czuję się w nim po prostu swobodnie, jak w domu. Kiedy masz urodziny? 17 marca. Jestem rybą. Jakich piosenek słuchasz? No, szczerze powiedziawszy, to wszystkiego, co mi wpadnie w ucho. Co mi się spodoba, to leci na okrągło, jak ja to mam zwykle. O której chodzisz spać? I to jest bardzo ciekawa kwestia, bo w tygodniu chodzę spać zwykle parę minut po północy, bo około 23:30 naszego czasu wstaje Yuto i się zbiera do pracy, więc jeszcze mamy szansę popisać, więc to jest silniejsze ode mnie i niestety tak to jest, że chodzę spać dopiero parę minut po północy, żeby on sobie spokojnie dotarł do pracy, a ja wtedy sobie idę spać. No, a w weekend to już jest inna kwestia, bo padam zwykle o 23, bo jestem wyczerpana po całym tygodniu. Malujesz paznokcie? Tak, jeśli jeszcze nie zauważyliście, to maluję paznokcie, ale rzadko. I zwykle muszę malować paznokcie dzień przed nagrywaniem, żebym jako tako wyglądała, bo zaraz będzie: nie dbasz o swoje paznokcie, jesteś beznadziejna, jak tak można, jak możesz się pokazywać z takimi paznokciami, bo to jest przecież morderstwo i kryminał. Więc postanowiłam, że zrobię sobie tipsy. I zrobiłam sobie tipsy w kolorze brzoskwinki. I to się nazywa brzoskwinkowe mleko, czy coś takiego. I naprawdę są bardzo ładne. Uwielbiam. Mua. Piękne, cudowne. Moje największe marzenie. No, moim największym marzeniem oczywiście jest wylecieć już do Japonii, mojej ukochanej. I po prostu już tam zostać, tam gdzie Yuto mieszka i po prostu tam już sobie siedzieć i mieć wszystko z głowy, niczym się nie przejmować. I myślę, że tam mi by było najlepiej. Nie chcę, żeby wyszło, że jestem niepatriotyczna i obrzucam Polskę błotem, się jej wyrzekam i że nie chcę tutaj być, tylko po prostu chcę być szczera z tym, że Polska schodzi powoli na psy i jest tutaj coraz gorzej i coraz gorzej. Oczywiście nie ma wojny ani nic takiego, ale po prostu chodzi mi o to, że ja najlepiej czułabym się w Japonii, ja sądzę to samo przez ostatnie 6 lat. I zdania nie zmieniam jak do tej pory, więc uważam, że to jest moje największe marzenie, polecieć po prostu do Yuto i tam sobie już siedzieć i mieć wszystko gdzieś i byłabym najszczęśliwszą osobą na świecie. No ale jeszcze 3 lata przede mną studiów japonistyki, na które się dostanę. Oby. Co lubisz robić? Co lubię robić? Leżeć w łóżku, jeść słodycze, spać, siedzieć na internecie, słuchać muzyki.
Tak. Jesteś leniem? O, w 100%. Czego się boisz? Mam tak, że jeśli ktoś otwiera okno z mojej rodziny albo wychodzi na balkon, to automatycznie uruchamia mi się niesamowita, niesamowita fobia lęku wysokości. Jeśli chodzi o mnie, to ja się nie boję lęku wysokości, bardziej się boję, kiedy ktoś na przykład jest w oknie, sobie siedzi w oknie albo wychodzi na balkon i się wychyla, to mnie się już lampka zapala, że zaraz wypadnie albo coś się stanie i wyleci i będzie wszystko to moja wina, więc to jest jedna z moich największych fobii, ja po prostu nie potrafię sobie z tym poradzić i zaczynam piszczeć, żeby zamknąć okno, bo coś wypadnie, a potem a, jesteś głupia, co ty w ogóle mówisz? Ała. Umiesz śpiewać? Nie, nie umiem śpiewać, chociaż wiele osób mi wymawia, że umiem. Nie, nie umiem. I nie proście mnie, żebym coś śpiewała, bo i tak nie zaśpiewam. Zjadłabyś cytrynę? No pewnie jakbym dostała jakąś fajną nagrodę, to może bym zjadła. Nie, to nie będzie challenge, nie ma mowy. Facebook kontra Twitter, no i Facebook, bo na Facebooku najczęściej siedzę i tam mam najwięcej ludzi, których znam. Trzy ulubione strony internetowe, na pewno Facebook, na pewno YouTube i na pewno We Heart It. Ulubiona piosenka? A kurde, znowu to pytanie. Moja ulubiona piosenka przez ostatnie, bo ja wiem, 3 miesiące, no niedługo 4. Przez ostatnie 4 miesiące moja ulubiona piosenka to Kimi ga Kureta Natsu, Leo i Eri. No. Wow, czy ja właśnie wybrałam ulubioną piosenkę? Wow, rozwijam się. Dużo śpisz? No to zależy, jak już powiedziałam, czasem długo, czasem krótko, zależy, czy Yuto wstał, czy ja jestem zmęczona i czy mam coś do roboty. No to tak. Oglądasz mecze? Nie, nie oglądam meczów, nie lubię meczów, nie interesuję się sportem, więc nie oglądam meczów. Ulubiony sportowiec? Nie mam. Szczerze to nie mam. Masz jakieś hobby? Język japoński i fotografia. No. No i nagrywanie na YouTube oczywiście dla was, no. Come on, guys. Jesteś lubiany w swojej klasie? <laughs> Oczywiście, że tak! Jestem najpopularniejszą dziewczyną w całej szkole, więc zawsze wiecie, kiedy kłamię. God damn. Masz Skype'a? Tak, mam, ale nie używam ostatnio. Bardziej korzystam z aplikacji Line, dzwonienie przez wideo, bo Skype ma to do siebie, że on często zrąbie jakość i przerywa się połączenie i jest to denerwujące jak jasna cholera. A że ja mam ostatnio, przez ostatnie 4 miesiące dobry powód, żeby używać rozmów wideo, to niestety musiałam się przerzucić na lepszą jakość i lepsze połączenia. Więc Skype'a mam, ale nie używam. Co lubisz pić? Soki, herbaty, kakao. Ulubiony owoc? Maliny, porzeczki i to chyba tyle. <laughs> Czego nie lubisz w ludziach?
Egoizmu, dwulicowości, chamstwa. Sarkazmu nie, bo ja sama używam bardzo często sarkazmu, więc sarkazm jest jak najbardziej spoko, ale ta dwulicowość i chamstwo i egoizm to jest chyba najgorsze z tego wszystkiego. Zbierasz coś? Czy ja coś zbieram? Tak, zbieram znaczki, które dostaję od Yuto, jak mi coś przysyła. Ilu masz znajomych na Facebooku? Nie pamiętam, nie chce mi się szukać, jakieś około 300? Coś około 300. Lubisz, jak robi ci się zdjęcia? Uwielbiam, jak mi się robi zdjęcia. Nie lubię, jak ktoś mi się zasłania rękami albo mówi, ja nie chcę zdjęć, nie chcę zdjęć, a ja po prostu chcę zrobić zdjęcie, to nie jest nic wielkiego. A ja na przykład bardzo lubię, jak ktoś mi robi zdjęcia, nawet jak wyglądam na przykład tak jak teraz, to nagrywam na YouTube, więc lubię, jak ktoś mi robi zdjęcia. Nawet screeny, cokolwiek. Lubię, po prostu lubię. Jakie masz przezwisko, ksywę? Lub mówią na mnie Wil albo Gaga. Rodzice, nie przejmujcie się tym. Bo ja wiem, nie wiem, Yuto też mnie tam przezywa wieloma słodkimi przezwiskami, ale Wil chyba najczęściej. Masz rodzeństwo? Tak, mam młodszego brata i młodszą siostrę i są naprawdę słodcy. Lubisz chodzić do szkoły? Nienawidzę chodzić do szkoły. Jedynie mogę chodzić do szkoły, kiedy nie ma nic zadane, nie ma z niczego pytać pani, albo nie ma kartkówek, nie ma sprawdzianów, nie ma testów, nie ma jakichś innych różnych ciekawych rzeczy. Więc jeśli jest wolny dzień, to jak najbardziej idę do szkoły, bo można zawsze się pośmiać i zawsze dzieje się coś ciekawego praktycznie. Malujesz się? Tak, maluję się trochę więcej. Z czasem coraz więcej się maluję, ale jednak staram się nie wyglądać, jakbym miała pół kilo tapety na twarzy. Staram się bynajmniej. Rozpuszczone czy spięte włosy? No, oczywiście, że rozpuszczone. Kolor ścian w pokoju, no to wiecie już doskonale, że mam ładny błękit na ścianach. I piękny obraz Skytree w Tokio. Co najczęściej oglądasz na YouTube? Tu oglądam PewDiePie, Cutie Pie Marcję, Kim Dao Blog and... Czy ja powiedziałam and? God damn it, YouTube. Wszystko przez ciebie. Julia in Japan, The Anime Man, Mahoto. Jeśli chodzi o polskich youtuberów, to nie wiem, czy dwie, trzy osoby oglądam tylko, czyli Julia in Japan, jak już powiedziałam, i Serafina i Joczoka. No i Krzysztofa Gonciarza.
I tylko ich. Jesteś wolna? No! To bym polemizowała na ten temat, bo już nikogo nie szukam. Znalazłam tego kogoś, na kim mi zależy i z którym bym chciała spędzić resztę życia. Dobrze się domyślacie, dobrze jesteście. Tak, jedynie tylko na niego czekać, żeby tu przyleciał i czekam na ten odpowiedni moment i będzie wszystko git, więc no. Czyli praktycznie jestem zajęta. Praktycznie? No. Nie, nie praktycznie, teoretycznie, o. Tak. Teoretycznie jestem zajęta. No. Tak. By mi telefon wypadł z tego wrażenia. Jakie masz teraz włączone strony? W sumie to tylko YouTube, bo słucham muzyki przed nagrywaniem. Jaki jest ostatni SMS wysłany przez ciebie? Do mamy. Napisałam oki. No. Kiedyś też było takie pytanie, do kogo wysłać ostatni SMS. Jaka łączy cię relacja z tą osobą, pamiętam. Uuu, lata świetne. Wtedy też pisałam do mamy. Wychodzi, że nie piszę z nikim innym, tylko z mamą. Jakie jest twoje ostatnie połączenie? A liczy się też z Line? Bo prosta by była ta odpowiedź. No, Juju. No, do Julii dzwoniłam. Jaki kolor masz koszulki na sobie? Czarny. Jestem taka fashion, taka cool, taka aesthetic, czy jak coś tam inaczej nazywa, nie wiem, nie znam się. Co robiłaś wczoraj o tej godzinie? 11:50, byłam w szkole. Około 11:50, co ja miałam za lekcję? Wczoraj miałam polski o tej godzinie. Polski. Mój ulubiony przedmiot. Najgorszy przedmiot w szkole? Dobre pytanie. Nie ma jakiegoś najgorszego. Jedynie może być taki przedmiot, na którym się nic nie chce robić, a jest dużo do roboty, jak na przykład matematyka. Ile w dzień pracy zajmuje ci wyszukiwanie się? Co? Aha. <laughs> Ile w dzień pracy zajmuje ci wyszykowanie się? Od 20 do 30 minut. Dopiero wczoraj zauważyłam, że mogę sobie już zrobić koka, więc próbowałam to wykorzystać. Ja. Nie jest źle. Nie. Dzięki za obejrzenie, proszę o łapki w górę, komentarze, subskrypcje i obiecuję, że się spróbuję jakoś pozbierać, ale zrozumcie mnie, że ja mam strasznie dużo do roboty ostatnio. Jak wracam ze szkoły, to muszę się uczyć, do matury muszę wszystko powtarzać.
Więc nie nudzę się, zdecydowanie nie. Jeśli zaś odpoczywam, to odpoczywam gadając z Yuto, albo pisząc z nim, albo słuchając muzyki, muszę się odstresować, więc strasznie ze mną ciężko ostatnio, więc musicie mnie zrozumieć też, że na przykład za tydzień też na przykład nie będzie filmiku czy coś takiego, bo może się tak zdarzyć, ale po maturze ludzie, wezmę się do roboty. Ja wam to przysięgam, że ja się wezmę do roboty, jak tylko matury się skończą, wezmę się za was wszystkich, spokojnie. To ja się z wami żegnam, do zobaczenia za tydzień, za dwa, albo za trzy, za cztery. Nie no, żartuję, postaram się jakoś pozbierać. Więc do zobaczenia w następnym filmiku. Gutetama się tu żegna. Ja też się żegnam. I do zobaczenia w następnym filmiku. Wow!